W dzisiejszej Ewangelii widzimy Jezusa i apostołów oraz tłumy ludzi. Kiedy apostołowie widzą ten tłum i patrzą też, że nie mają czym nakarmić ludzi, mówią do Jezusa, aby ich odesła, aby poszli sobie kupić coś do jedzenia, by wracali do domów. A Jezus mówi znamienne słowa, nie potrzebują odchodzić, wydajcie im jeść. To jest Ewangelia o tym, że tak naprawdę w Kościele Chrystusa masz wszystko, nie musisz odchodzić, nie musisz szukać pokarmu gdzieś poza Nim, że Pan Bóg chce Cię karmić, a jeżeli Ty jesteś w Kościele, to żebyś miał też świadomość tego, że Chrystus chce karmić ludzi Tobą i przez Ciebie. Gdzie jest też sukces tego rozmnożenia tych pięciu chleb, chlebków i dwóch ryb? Co to jest pięć chlebów i dwie ryby na kilka, bądź kilkanaście tysięcy ludzi? Tak naprawdę nic. Ale wiemy dobrze z Opisu, że każdy na jak się dosyta i jeszcze zostało 12 pełnych koszyw, ułamków gdzie jest sukces? mówią Ewangelię, że był tam chłopiec który miał te pięć chlebów i dwie ryby on był, można powiedzieć dzisiaj językiem tego świata przygotowany, przezorny jemu by wystarczyło, dla jego znajomych też mógł nakarmić innych mógł ewentualnie sprzedać, to w dobrej cenie bo jak jest brak, wiemy, że cena rośnie ale co on zrobił? on dał to, co posiadał Jezusowi on dał to, co posiadał. Zobacz, jeżeli dajesz to, co posiadasz, tak naprawdę, choćby wydawało Ci się, że to jest nic, że to nie wystarczy, że to jest tak małe, jak ziarnko gorczycy, to jeżeli oddajesz to, co masz, nie zdawiając sobie, to to wystarczy Tobie, drugiemu, dla Kościoła i jeszcze zostanie. O tym jest Ewangelia dzisiejsza. Dlatego nie martw się, że masz za mało, masz wystarczająco. Jeżeli jesteś w Kościele, nie bój się karmić innych, a jeżeli chcesz odchodzić, to nie odchodź, bo w kościele możesz znaleźć to, czego szukasz.